Hej kochani, witajcie w nowym vlogmasie. Macie ochotę zobaczyć, co tam dzisiaj u mnie, to powiem wam, że no będziemy sobie trochę gadać. Kochani, do kuchni. Mimo że jest normalnie dzień, bo jest dosyć wcześnie, jest około 9 rano. Ale przyszłam wam pokazać, słuchajcie, moje takie prezenty, które mam z Mikołajek. Prezenty mikołajowych przyszłam wam pokazać. Czekajcie, tylko sobie zerknę, bo Dzień Dobry TVN leci. Nie, wypalenie zawodowe akurat. Bo czekam, słuchajcie, na uczestników Ślub od pierwszego wejrzenia, bo wczoraj oglądałam finał. Nie będę wam... Znaczy, nie wiem, czy tutaj są osoby, które śledzą to, ale powiem wam, że ja się to dokładnie spodziewałam takiego finału, jaki tam zostałam. Że wiedziałam, że to po prostu za bardzo... Znaczy, oni pozostawali w tych małżeństwach oprócz jednej pary, ale ja uważam, że to i tak wszystko pójdzie i tak na rozwód, bo to po prostu to dobranie tych par to jest jakieś nieporozumienie. Co? Chciałam wam pokazać, co mam właśnie, co dostałam na Mikołajki. I zacznę może, słuchajcie, od figurki, bo dostałam właśnie figurkę z, jak to się, Snow White. Królewna Śnieżka. To jest, słuchajcie, Królewna Śnieżka, figurka. <laughs> Właśnie w takiej, to jest Funko, ale w takiej formie właśnie serii mini. To pokazuję wam. O, sobie zobaczcie właśnie. Tutaj z tyłu są te, które były dostępne. Właśnie, że Arielka i Bella i Księżniczka i Żaba, Roszpunka, różne były, ale ja dostałam akurat właśnie tą Snow White. Właśnie taką figureczkę ładną. Także bardzo, bardzo się cieszę, bo lubię takie rzeczy, wiecie, że ja jestem trochę geekiem i gry planszowe, i gry komputerowe, i filmy, i takie właśnie różne serie, i postaci, czy Marvel, nie Marvel, to taką figureczkę właśnie dostałam. Drugą rzeczą jest, słuchajcie, taka gra. To jest takie strasznie maleńkie, ale to jest taka gra zręcznościowa, można powiedzieć. To się fajnie sprawdzi, słuchajcie, w pociągu, w podróży albo gdzieś po prostu, no jest takie bardzo kompaktowe. Tylko muszę was ostrzec przed jedną rzeczą. 7 przycisków.
I jest power i pauza i play, nie? I powiem wam, to jest taka gra zręcznościowa, właśnie takie a la memory. I właśnie jak się kliknie właśnie tutaj power, no to się to podświetla i za chwilę, prawda, pokazuje, które trzeba naciskać i potem podążamy za tym światłem i naciskamy to, co się podświetla, nie? I tam jest kilka poziomów tego i potem, wiecie, naciskamy dalej, dalej, dalej i potem no albo nam się udaje, albo jakby wracamy do początku, nie? Jest tam kilka tych poziomów, że to przyspiesza potem, podświetla się szybciej, no i taka gra po prostu, no i taka gra właśnie zręcznościowa, <laughs> takie trochę kaczki czy coś, bo to z przeznaczeniem jest dla dzieci. Tylko to jest chyba do dostania, słuchajcie, w smyku, tylko muszę was ostrzec przed jedną rzeczą, że to tak, bo to ogólnie teraz jest bez dźwięku, nie? Jak dla was włączałam, no to nie ma dźwięku, nie? I mogę sobie normalnie klikać i tutaj nic nie słychać, nie? Ale jakbyście chcieli to kupić, bo to jest przy kasach w smyku, jakbyście chcieli to kupić, to musicie się liczyć z tym, że będziecie to rozkręcać i odłączać głośnik, który jest w środku, bo to po prostu tak nieznośnie wyje, tak jest nieznośnie to głośne, że po prostu inaczej się nie da. I ja przy pomocy, wiecie, czata znalazłam właśnie sobie sposób, jak ten głośnik odłączyć, że tam się przecina te dwa kabelki, wyciąga się ten głośniczek, kabelki się izolacją owija i potem, wiecie, się zamyka to i nie ma dźwięku, ale gra nadal działa, nie? I tylko dzięki temu, że to się udało, to jestem w stanie, wiecie, w to grać dalej. Ale mimo to, jak jesteście gotowi na takie działania, to mimo to wam polecam, bo to kosztuje chyba 20 zł. I w takiej cichej formie jak najbardziej polecam. Bo to, wiecie tak, takie rzeczy właśnie takie pamięciowe, czy takie na uwagę, żebyście, wiecie, na czas tam klikali, to też bardzo dobrze wpływają na, wiecie, na neurony w mózgu, na to, żebyśmy właśnie na skupienie uwagi, na lepszą pamięć, na koncentrację. Takie, wiecie, wszystkie takie procesy pozytywne dla mózgu jak najbardziej i dla mnie to jest przede wszystkim odstresowujące. Zwłaszcza jak, wiecie, mam te problemy ze skórą, to jak już tam czuję, że coś się dzieje, to sobie włączam tą grę, klikam i po prostu przez te klikanie i przez te zajęcie sobie głowy tą uwagą, wiecie, w co kliknąć, jak się zaświeca, To właśnie to mi pozwala trochę odciągnąć myśli, nie? Jak w nocy czy coś, no to ja sobie po cichu mogę sobie za tym światełkiem tutaj podążać i wiecie, i trochę tą uwagę odciągać, nie? No i tutaj się wyłącza i o. Także taka gierka, takie maleństwo, ale fajne, polecam wam. Czy dla waszych dzieci, tylko mówię, musicie dźwięk wyeliminować, bo nie do zniesienia, tak wyło, że myślę, że sąsiedzi totalnie mnie słyszeli. Także figurka, gra i słuchajcie, pędzel kupiłam sobie, bo brakowało mi takiego typowego pędzla do podkładu. A to jest, słuchajcie, pędzel z Hebe i on się nazywa Cream Sculpting Brush i on jest ogólnie do czego? Do konturowania na mokro, krótkie i gęste włosie sprawia, że kosmetyk wtapia się w skórę. Wiecie, do konturowania on jest, ale tam widziałam, że też można, no wiecie, podkład też jest płynny, też jest na mokro, więc jak najbardziej, bo chciałam taki, wiecie, ścięty, taki, wiecie, flat, <laughs> płaski, ale nie było, więc wzięłam sobie taki bardziej właśnie, no zbity taki, konkretny, bo to i tak się będzie fajnie nakładało, więc taki pędzel, powiem wam, że uwielbiam. Tak mi się podoba. Przede wszystkim to zabarwienie tego włosia, bo ja lubię z takim, jak jest taki szary na końcu. Lubię takie pędzelki, także no też kupiłam pod kątem, wiecie, tego makijażu, bo tak jak widzicie, moja twarz na ten moment no coraz bledsza. Staram się po prostu to utrzymywać. Różne mam dni, ale zauważyłam, że teraz mi się bardziej skupia na rękach, co jest dużym plusem, bo wiecie, twarz się troszeczkę wygoiła, chociaż są te granice. I teraz mam odsunięte czoło, bo muszę odgarniać włosy czasami od twarzy, bo mnie łaskoczą. Jest, odgranicza się, wiecie, ta linia, gdzie to wszystko się, wiecie, dzieje, ale mam pielęgnację, słuchajcie, jeszcze byłam wczoraj w Superfarmie patrzeć ogólnie na te dermokosmetyki i widziałam, że mogę sobie tam ewentualnie jakiś tonik dokupić, żeby te pH wyrównać. Także będę tutaj, wiecie, parę kroków robić, żeby tą skórę przystosować. Potem właśnie pół godziny przerwy, tak jak radzili, żeby to się wchłonęło, uspokoiło, wyciszyło i potem sobie nałożymy ten podkład, nie? I jakieś tam cienie do oczu i tak dalej, bo ja mam te palety, przecież czekają, co dostałam na święta, słuchajcie. Muszę w ogóle daty ważności ich popatrzeć, ale to chyba 2 lata są ważne, nie wiem, zobaczę. Bo czekajcie, może sobie sprawdzimy. Zobaczymy, jaka tu data jest. 12 miesięcy od otwarcia. Dajcie znać, kochani, czy to są ważne jeszcze te palety.
Kto w ogóle zużywa przez rok paletę? Nie ma chyba takich ludzi. 3 lata to jest chyba minimum, słuchajcie, bo to się nie da tak, wiecie, chodzi mi o takie zużycie do cna każdego jednego cienia i każdego jednego kosmetyku. No ale nie wiem, no dajcie mi znać, zobaczymy sobie. Tak, 12 miesięcy od otwarcia, a ja je dostałam, słuchajcie, na święta. Także dajcie znać, widzicie, tu macie ten kubeczek. Chyba że ja napiszę do Afektu. Po prostu zapytam ich. No bo szkoda mi, bo to są nieruszone, słuchajcie, rzeczy, nie? Tu jeszcze folia jest. Także no... O, widzicie? Taki róż, rozświetlacz i bronzer, nie? Ja chciałam to z wami sobie po prostu użyć. No nie mogłam się jakoś, wiecie, przemóc. Potem przyszedł ten AZS, no i wszystko mi się poblokowało i wydłużyło w czasie, nie? A druga to jest... Ale nie, no normalnie wyglądają te cienie. A druga to jest ta paleta, nie? I chciałam się dla was pomalować nią, zwłaszcza tymi brązami, bo pokruszył mi się bronzer. I tak patrzę, wiecie. No ja nie widzę, żeby one były jakieś... Patrzę i nie widzę, żeby te cienie się jakoś zmieniły, żeby jakoś ich konsystencja się zmieniła. A tutaj też 12 miesięcy od otwarcia. No nie wiem, dajcie znać, słuchajcie, bo szkoda, bo to jest nawet nieruszone. To jest po prostu nieruszone absolutnie niczym. Zapytam się chyba w Afekcie, wiecie? Co oni myślą na ten temat, to wtedy bym sobie, wiecie, przyszła i zrobiła pełny make-up z wami. Kurczę, no myślałam, że 2 lata to minimum jest. A to też, słuchajcie, też jest dla mnie dziwne, bo w zeszłym roku, jak ja to dostałam, to bo wiecie, o co chodzi, że ta seria to jest jakaś Karolina Matraszek, właśnie jakiś, wiecie, o co mi chodzi, że ta seria tych palet, ona też ma jakby swój czas tej popularności, więc ona nie jest jakby z zeszłego roku no, wydana, tylko jeszcze czekała, aż w końcu ktoś to kupi. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Także dajcie znać, co o tym myślicie. Ja bym chyba tego użyła, bo nie widzę, żeby tutaj coś się, wiecie, zepsuło. Nie śmierdzi ani nic. Nie zmieniło swojej właściwości czy konsystencji. Taka paleta, pokazuję wam właśnie, że mam. I razem właśnie z tym pędzlem, z tym podkładem, z tym wszystkim i tymi kosmetykami, co mam, to będę się dla was malować. No, także kochani, zaraz sobie jeszcze otworzymy kalendarze. Ja patrzyłam w komentarze od was, że mi piszecie ładnie, że mnie pozdrawiacie. Pozdrawiam Cię, Darku, pozdrawiam Cię, Kasiu Lew. XY, serduszka wysyła zawsze.
I Madzia pisze, hej, jak dla mnie te czerwone kwiatki fajnie się komponują, są jakby zimowe, ja bym zostawiła. O, słuchajcie, ostrość straciłam. No, także cieszę się, że piszecie, serdecznie Cię, Madziu, pozdrawiam. Także, bo tu widzę nowy vlogmas, komentujecie. Bardzo fajnie się oglądają, to już jest po live'ie, bo chciałam mikołajkowy live zrobić. 6 to zobaczymy. Hej, kochani, witajcie w kolejnej części. Ja właśnie przyszłam do domu i powiem wam, że dzisiaj jest, co dzisiaj jest? Piąty. I ja już mam w ogóle zmontowanego dla was właśnie ten film, co oglądacie. Ale muszę w ogóle go całego edytować, bo okazało się, to w ogóle news dnia, słuchajcie, przyszła ta paczka. Przyszła ta gra. I zaraz jak pokażę wam te kalendarze, co w kalendarzach jest, to pokażę wam tą paczkę, znaczy tą grę. Powiem wam, że zdziwiło mnie to, dlatego że jak ja rozmawiałam, jak dostałam informację właśnie od tej babki z UK, to ona mi mówiła, że to będzie w tym tygodniu, ale jak już był czwartek, to tego nie było i było napisane, że jest u nadawcy w czwartek, więc wydawało mi się to no trochę niemożliwe, żeby z zagranicy coś w jeden dzień przyszło. A to się okazało, że tam na aplikacji w ogóle nie zostało to zmienione i przez te wszystkie 5 dni robocze, no to szło. I nagle, słuchajcie, dzisiaj piątek, no i jest SMS kurier, dzisiaj paczka zostanie dostarczona. I ja tak w ogóle, aha, nie? Także po półtorej miesiąca, słuchajcie, w końcu przyszła ta gra. No jestem troszeczkę, powiem wam, taka słodko-gorzko jest, że fajnie, że doszła, ale z drugiej strony nie fajnie, no bo no tyle czasu i po prostu to, w jakim stanie przyszła ta paczka, to w ogóle zaprzeczyło wszystkim prawom, dlatego że miała przyjść, jakby tamta miała zostać odesłana, ta pierwsza, na rzecz wysłania ponownie drugiej takiej samej, co się okazało, że się tak nie stało. Przynajmniej nie wiem co z tą drugą, bo przyszła ta pierwsza. Cały poniszczony, rozwalony karton cały, że po prostu po przejściach ta przesyłka była, że latała po prostu widać z magazynu do magazynu, w każdym razie no jest. I później jak wam już pokażę te kalendarze, to pokażę tą grę. I teraz póki pamiętam, bo nie wiem, ale chyba w tamtej części, kurczę, muszę przejrzeć jeszcze ten film, ale kupiłam sobie pędzel, słuchajcie, ale to tam jest ten fragment z tymi prezentami mikołajkowymi. Nie wiem w ogóle, czy <laughs> chyba nie ma sensu wrzucać tam tego filmu, bo kurczę, no nie wiem, czy ja nie zacznę po prostu od początku. Tylko co tam było?
Także, kochani, trochę poklejony będzie ten vlog. To później zobaczycie sobie ten pędzel, bo kupiłam. Gotuje mi się, słuchajcie, makaron. Wstawiłam sobie wodę na makaron, bo jeszcze nie jadłam obiadu dzisiaj. Powiem wam, że to nagrywanie do przodu naprawdę mi pomaga, bo mam takie różne momenty. Także naprawdę, no pomaga mi to. No i co, przechodzę. Kalendarze. Słuchajcie, jaki mamy dzisiaj numer? To jest w ogóle ta nowa kurtka, co wam pokazywałam, ta beżowa. Jeszcze się z niej nie rozpłaszczyłam. Siódemka, czekajcie, ja tutaj do siebie pokażę bardziej. Gdzie jest siódemka? Bo ta moja lewa ręka jest w tak złym stanie, że boję się, że znowu wam gdzieś mogę pokazać i będzie to brzydko wyglądało. Czekajcie, w którą stronę to... A tu się otwiera. Dobra, to już jest otwarte tak czy inaczej, bo to się rozwaliło. Dobra, może tą prawą ręką. Tutaj siódemka. W siódemce, słuchajcie, jest znowu guma balonowa, także powtarzają się. O, taka guma balonowa. Że okienka się w Chupa Chupsie powtarzają. No i siódemeczka, słuchajcie, w tym Bobsnailu. Szybko, bo tam muszę, wiecie, patrzeć na to gotowanie. Tutaj jest też, otwieram tutaj bardziej do siebie, bo to jest, tak jak mówię, bardzo, ała, bardzo twarde. No naprawdę, słuchajcie. Ja nie wiem dlaczego oni tak stwierdzili, że to jest w ogóle fajny pomysł, nie? Dawać aż tak, bo wiecie, z jednej strony dobrze dać twardy karton, bo wtedy wiecie, że to co w środku to wtedy przetrwa, ale no, o, kolejna zabawka, słuchajcie. Miała być tylko jedna, a jest już trzecia. Nie wiem do czego, to jest chyba do dzieci, dla dzieci do kąpieli. Słuchajcie, taka zabawka. Znowu ślimak zielony. Także otworzone. I mój, słuchajcie, kalendarz z siódemką. Mam nadzieję, że ja dobrze to otwieram. Tak, bo tam były te mikołajkowe. Kochani, siódemka, mój kalendarz. Otwieramy, patrzymy. Co my tu mamy? Nie wiem. A, dobra, już wiem, co to jest. Słuchajcie, to jest podkładka pod garnek. Tutaj widać, że z promocji jeszcze 7 zł kosztowało w Homli. To jest takie, że to się rozkłada, tak? I to możecie na to garnek położyć. No nie? Wiecie, o co mi chodzi. O, w ten sposób. I na to się kładzie gorący garnek, to jest takie silikonowe i czy patelnie, no i składane. Także możecie sobie takie złożone dać do szafki, a później rozłożyć jak przy gotowaniu czy coś, to rozkładacie i kładziecie, nie? Także taki z Homli właśnie, jak to, nie wiem jak to profesjonalnie, podstawka pod gorące naczynie, o, tak się to nazywa.
Właśnie także takie dzisiaj w okienku. No i kochani, zaraz przyjdę, bo jeszcze widzę, mam te parę minut, to przyjdę wam pokazać tą grę. Także kochani, proszę bardzo, to co widzieliście na telefonie ostatnio, to jest ta gra halloweenowa. Ona ma w środku 4 postaci. Właśnie tutaj jest co? Jakiś wilkołak właśnie, jeździec, tutaj babeczka z krukami, no i tak dalej, i tak dalej. Także pokazuję wam. To jest właśnie ta nazwa. I tutaj z tyłu też jest taka piękna grafika, słuchajcie. To kosztowało 300 zł i szło z perypetiami, ale warto było czekać. To się otwiera z... Słuchajcie, to się otwiera z obu stron. Ja teraz to odkryłam. Widzicie, taka kostka niebieska jest. To się otwiera z obu stron. Bo tutaj, słuchajcie, pod tym jest komiks. Nie wiem, jak ja mam to wam w locie tak pokazać. Widzicie? Tu jest komiks pod spodem. I w środku są te postaci. Także no. Przyszło, jest jedna wielka ulga, bo już myślałam, że tego nie będzie, słuchajcie. <laughs> Ale przyszło. Dzisiaj jest 5 grudnia. Tak? Dobrze, ja mówię tak. Dzień przed Mikołajkami, słuchajcie, przyszło. Hurra, hurra, hurra. Dla przykładu pokazałabym wam jedną postać, tylko niewygodnie mi się tu robi. Tutaj w środku były jeszcze karty, ale tak na szybko, na szybko, słuchajcie, pokazuję wam, o, postać. Tam więcej szczegółów to w innym filmie będzie, słuchajcie, jak ja to sobie to wszystko odpakuję, ogram i się nacieszę tym, to potem do was przyjdę i pokażę wszystko, także mam, słuchajcie, mam w końcu to. Bardzo się cieszę. <laughs> Chciałam w ogóle wam, kochani, polecić na ten właśnie świąteczny czas piosenkę z zespołu Lunaria, Pastorałka. To jest zespół, który odkryłam właśnie niedawno. Oni będą na preselekcjach do Eurowizji 26. Właśnie z inną piosenką, ale teraz na święta właśnie stworzyli taką pastorałkę i bardzo wam serdecznie polecam, bo ja normalnie się wzruszyłam. Także jak macie ochotę, to sobie przesłuchajcie, bo jest po prostu super. Super na ten świąteczny czas, idealna. I jeszcze jedna rzecz, kochani. Ubrałam choinkę. Zapomniałam wam powiedzieć. Jest u mnie już choinka. Ja później puszczę dla was takie jedno ujęcie, właśnie dłuższe, żeby wam pokazać, ale tak na szybko. To jest moja choineczka. Piękne te szklane bombki są naprawdę cudowne. I te, i te, i te niebieskie. Czekajcie, gdzie ten niebieski jest? Tu. No słuchajcie, to jest coś tak pięknego, naprawdę, takie przeźroczyste, ładne.
Do tego dałam sobie takie sopelki i gwiazdę w kolorze srebrnym. Także jest srebrny łańcuch, niebieski łańcuch, jest taki śliczny, po prostu prześliczny jest ten łańcuch. No i światełka są z reniferami i też, czekajcie, może przygaszę trochę tutaj, żebyście może widzieli bardziej. No nie wiem, czy widać to podświetlenie jakoś szczególnie, ale no powiem wam, że jest po prostu to coś tak pięknego, że taka choinka w kolorach zimniejszych, ale wygląda po prostu przepięknie. Także później zobaczycie ujęcie takie bardziej ładniejsze, a teraz się rozłączam i lecimy dalej. Także kochani, co? Ja będę kończyć ten film. Idę się rozpłaszczyć z mojej ładnej kurteczki. Tak, możecie sobie ją teraz zobaczyć. No mega, mega powiem wam. Była też czarna, ale jakoś ta beżowa mi się bardziej spodobała. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co myślicie o tej grze. Czy warto było czekać? <laughs> Moim zdaniem bardzo warto, bo wiecie, ja się tym interesuję i ja to lubię. No i sorry, że ten vlog był taki klejony, ale wiecie, z kilku dni. I takie, nie wiem, czy mówiłam w którymś fragmencie, ale mam do wykorzystania bon w Home and You. Słuchajcie, się okazało, że nie tylko jeden, ale dwa. No nie. Że przyszły te moje bieżniki, obrusy, które też muszę wam pokazać, ale to też chyba w innym filmie pokażę. I też pliki z jarmarku czekają, także to wszystko, słuchajcie, będę sukcesywnie wam pokazywać. I dostałam, słuchajcie, te bony i się okazało, że nie jeden na 150, tylko dwa na 150. Więc jak, słuchajcie, kochani, wydam 300 zł, to będę miała 300 zł dodatkowo do wydania. Jak wydam 150, no to 150, nie? Ale wow, jestem w szoku, że po prostu te dwa się, no, że jednak dwa się liczyły. Także kończę. Trochę zamieszania było w tym filmie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał. Widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Pa, pa!